Dzień dobry, kochani. 13 października. Niech to będzie dla Was Boża i święta niedziela w rodzinnym gronie. Niełatwe w odbiorze mogą być dzisiejsze słowa Jezusa. Jeżeli chcecie przeczytać całość tego fragmentu, możecie to zrobić klikając w opis naszego filmu lub w baner na stronie głównej naszego portalu siewca.pl. Oto słowo, które dzisiaj szczególnie nam towarzyszy. Z Ewangelii według Świętego Marka. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Obraz w dzisiejszej Ewangelii to mężczyzna, który klęczy przed Jezusem i pyta o wskazówki na życie wieczne. Być może w tym obrazie zobaczysz dzisiaj siebie, może to ty chodzisz do Jezusa wytrwale i prosisz, żeby ci pokazał twoje powołanie, żeby ci pokazał światło na kolejne kroki w życiu, żeby ci powiedział, co masz ze sobą zrobić. I tak klęczeć przed Jezusem i pytać to żyć święta, ale usłyszeć odpowiedź i ją wypełnić, to dopiero zadanie na które potrzebujemy jeszcze Jego łaski, na które potrzebujemy dużo siły. Więc niech z tego obrazu wypłynie dzisiaj także odwaga do wypełnienia woli Ojca. Panie Jezu, natchnij na, napełnij, daj siłę, by to, co nam mówisz, zrealizować. Ty, Panie, żyjesz i królujesz na wieki wieku. Tradycyjnie prosimy Was o łapki w górę pod tym filmem, dzięki temu będzie się on przebijał przez algorytmy. Polecamy się także z subskrypcją naszego kanału i prosimy skomentujcie ten film, podzielcie się swoją refleksją, w ten sposób bądźmy w kontakcie. Do usłyszenia!